Żyjemy w świecie dualizmu, gdzie każdy początek ma swój koniec. Życie to jeden wielki cykl zmian zachodzących na naszych oczach i tylko od nas zależy, jak ten fakt wykorzystamy. Wszystko na tej planecie ewoluuje, każda istota rozwija się, jednocześnie zaskakując różnorodnością i pięknem. By dostrzec zmiany zachodzące dookoła nas, należy posiąść podstawowe umiejętności poznawcze, abyśmy nie błądzili w życiu niczym zdezorientowana osoba zgubiona w gęstym lesie. Tylko poprzez naukę funkcjonowania otaczającego nas świata jesteśmy w stanie zrozumieć jego działanie, uwalniając się z gęstwin spraw i natłoków obowiązków, które każdego dnia niczym drzewa zasłaniają horyzont życiowych możliwości. Delegowanie obowiązków i nauka esencjalistycznego podejścia do życia pozwoli Ci pozbyć się z życia niepotrzebnych spraw, które tylko przysłaniały Twój horyzont rozwoju. Gdy już wydostaniesz się z sideł starego myślenia, czeka na Ciebie przeprawa przez pustkowia. Na tym etapie wkraczamy na ścieżkę poszukiwania swojego prawdziwego ja, budowy swoich nowych przekonań i odnajdywania swoich pasji. Proces ten jest niezmiernie ważny, ponieważ pozwala na odkrycie nowych możliwości rozwoju, jakich do tej pory nie dostrzegaliśmy, błądząc pośród gąszczy. Posiadając odpowiednią wiedzę o otaczającym nas świecie, jesteśmy w stanie szybciej dostrzec nadciągające w naszą stronę sprzyjające okoliczności. Ten etap rozwoju mija pod znakiem ciągłego poszukiwania dalszych celów podróży, które potrafią pojawić się w zasięgu oczu człowieka świadomego. Określenie odpowiedniego kierunku pozwala wejść na stabilniejszą drogę rozwoju, dzięki której szybciej będziemy w stanie iść przed siebie. Zostawiając za sobą gęstwinę lasu i pustkowia stepu, wreszcie mamy przeczucie, że obrana droga wymaga od nas mniejszego wkładu energetycznego. Nic bardziej mylnego. Na każdym etapie rozwoju należy skupiać sto procent swojej energii witalnej na budowaniu życia, jakim zawsze chcieliśmy żyć. Jest to proces powolny, niczym piesza wędrówka dookoła świata. W skali mikro robimy tylko jeden krok, w skali makro z kroku na krok przybliżamy się ku realizacji założeń. Wędrując przed siebie, napotkamy również osoby, które osiadły na mieliźnie rozwoju osobistego i stanęły w miejscu. Dzieje się tak, ponieważ w pewnym momencie naszej drogi istnieje ryzyko zmniejszenia chęci rozwoju. A wszyscy wiemy, że każdy, kto wkracza na ścieżkę rozwoju, powinien kroczyć nią już zawsze.
By nie osiąść na mieliźnie, zatracając swe pierwotne żądze przygody, należy ciągle pracować nad wychodzeniem ze strefy komfortu. Ta kluczowa czynność sprawia, że nie stoimy w miejscu i ciągle dzielnie się rozwijamy. Możemy zatrzymać się chwilę w mrocznym miejscu zwanym prokrastynacją, by zaczerpnąć tchu, lecz pamiętajmy, by podróż kontynuować. W wychodzeniu z mrocznej strefy komfortu pomoże Ci samodyscyplina. To ona sprawi, że przetrwasz ciężkie chwile, które pojawiają się w Twoim życiu. Udało Ci się przecież wydostać z gąszczy starych nawyków i przejść przez pustkowia symbolizujące wszechobecną przestrzeń do wzrostu. Podróż ta nie mogłaby się odbyć, gdyby nie Twoja wiara w siebie i determinacja do poszerzania nowych horyzontów. Ciągle sobie o tym przypominaj, gdy tylko nadejdzie Cię ochota na zaprzestanie kroczenia ścieżką rozwoju. Determinacja nie może istnieć bez wysokiej samooceny. Wysoka samoocena to inaczej zaufanie do samego siebie i do swoich umiejętności. Bez tego zaufania nie jesteśmy w stanie daleko zajść, bo już pierwsze przeciwności losu sprawią, że odpuścimy naszą podróż. Posiadając wysoką samoocenę, jesteś w stanie wyznaczać sobie coraz to ambitniejsze cele, ponieważ powodzenie danej misji opierasz na najstabilniejszym filarze – wierze w siebie. Nieustannie dbaj o to, by dorzucać żar do pieca zwanego wewnętrzną motywacją, a już zawsze, nie bacząc na przeciwności losu, będziesz emanować radością i pozytywną energią. Pędząc przed siebie, odczuwając przy tym silną wiarę w swoje umiejętności, dostrzeżesz, że częściej do zdania dopuszczasz wewnętrzny głos, który niczym pradawny mędrzec kierować będzie cię ku realizacji założeń. Nawet gdy w twym życiu zapanuje burzliwy okres, a wszystko wokół rozbija się niczym fala uderzająca o brzeg, pamiętaj, masz za sobą długą i przepiękną podróż, która nauczyła cię jednego. Walcz o swoje życie każdego dnia, bo nikt za ciebie tego nie uczyni. Zawsze wierz w siebie i w swój głos intuicji, bo kto ma znać twe potrzeby lepiej niż ty sam. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, seria ta dobiega końca. Coś się kończy, by stworzyć miejsce do rozwoju czegoś nowego. Z całego serca pragnę zaprosić Cię na premierę nowej serii zatytułowanej Poszukiwanie. Skąd ta nazwa? Chwilę po przebudzeniu ze starych nawyków poszukujemy sensu życia. Jest to niezmiernie ważny proces, a ja pomogę Ci przez niego przejść. Przygotowałem zbiór dwunastu umiejętności, które sprawią, że poszukiwanie sensu życia będzie o wiele prostsze.
Zostań ze mną na tym kanale, zostaw subskrypcję i do usłyszenia w następnym tygodniu. I pamiętaj, za każdym razem, gdy w Twoim życiu zachodzi słońce, podążaj za światłem zielonej latarni.